Witam serdecznie, z tej strony Baca. W dzisiejszym filmiku pokażę Wam, gdzie zebrać do Portal Restoration Spider Strong Thready. Zbieramy je z pająków, oczywiście Spider Baby, Spider Fighter i Spider Queen dropią je.
Always moving.
Czyli tu macie na tym obszarze przy River City jakieś te spidery. Tu macie strefę czerwoną, a tu macie żółtą, więc, więc może lepiej tu, bezpieczniej można, że tak powiem, tu ze spiderów. Na przykład tu macie spidery, nie? Tu, no i w tych obszarach, nie? Zbierać te właśnie Spider Strong Thready. Nazbierałem je, no to teraz trzeba wrócić do Driscolla. Ok, dojechałem, przemierzyłem kawał drogi, dojechałem
Hiya! Oh, you're back!
Of course.
Now, oh, my... Now, about the portal. Well, actually, we just... All you have to do is... Of course, the forest is teeming.
I'll do it.
i dostajemy nową misję.
Wonderful greeting.
Collect Fungus Silica. Mamy zebrać do Portal Power. Jest to wszystko w tym filmiku. No wiadomo, jakbyście nie widzieli, Driscoll dziewięćdziesiąt dziewięć jest tu przy The Old Portal, to tu mamy zwrócić tą misję Sunwave Glade na zachód, albo tu macie Riviera, tak? Riviera Hollow, północny zachód i tu macie tego Driscolla dziewięćdziesiąt dziewięć. To wszystko w tym filmiku, do zobaczenia.